W jakim języku domówisz się na Kaukazie? Dokładnie tak, nie mogło zabraknąć tematu związanego z językami, a dokładnie tematu języki obce, a języki lokalne, czyli w jakim języku jesteś w stanie domówić się na Kaukazie. O tym dzisiaj w 8. odcinku podcastu Kaukazomaniacy. No to co, zaczynamy dzisiaj trochę o językach, a dokładniej w jakim języku domówimy się na Kaukazie. Jaki język się tam przyda, w jakich językach jesteśmy w stanie, w których krajach się domówić i porozmawiać z ludźmi, i na jakim poziomie, no bo to też jest taki element. To zacznijmy sobie od właśnie wylistowania i nazywania tych wszystkich języków. Przede wszystkim są dwa główne, których obecnie się domówicie. Pierwszy język to jest rosyjski i bym powiedziała w zależności trochę od regionu, gdzie traficie, na przykład w Gruzji, myślę, że zdecydowanie z starszymi osobami, starszymi, teraz tak strasznie to zabrzmi, <laughs> ale ze starszymi mam na myśli takich 35+. To nie znaczy, że to są osoby starsze, ale takie, które jeszcze miały okazję pamiętać, czy może 40+, może tak w sumie, 40+, które miały okazję jeszcze pamiętać czasy ZSRR i czasy, kiedy Rosja i kultura rosyjska była bardziej obecna niż obecnie właśnie w Gruzji, a z tymi młodszymi, czyli poniżej tej granicy wiekowej, zdecydowanie po angielsku, więc jeden i drugi język Wam się przyda. I tylko tutaj mała gwiazdeczka. Słuchajcie, no bo w miejscach turystycznych jak najbardziej domówicie się, myślę, w tych językach, szczególnie, że teraz jest masa, ale to masa turystów. Teraz mam na myśli niekoniecznie może w czasach pandemii, ale generalnie na przestrzeni ostatnich tam 3-4 lat, może nawet 5-6, jest masa turystów w Gruzji, więc też osoby znają, znaczy w sensie Gruzini, Gruzinki znają po prostu te języki, żeby móc się z turystami, którzy przyjeżdżają, z obcokrajowcami domówić. Jest też coraz więcej osób, które znają polski. To wynika z tego, że po pierwsze było sporo osób, które wyjeżdżało na różnego rodzaju programy do Polski, między innymi stąd sporo tłumaczy języka polskiego właśnie w Gruzji. Właśnie to są osoby, które mieszkały w Polsce i tutaj poznały język polski, studiowały na przykład na uniwersytecie. Więc po polsku też się domówicie z coraz większą liczbą ludzi, szczególnie właśnie w takich branżach turystycznych. Mam wrażenie, że tam tego polskiego jest coraz więcej oraz oczywiście po angielsku. Tak? I po rosyjsku bym powiedziała zdecydowanie te starsze osoby. Na przykład w Armenii, w Azerbejdżanie, ja bym powiedziała, że tutaj mamy dość, dość podobnie, tylko tam zdecydowanie tak w porównaniu z Gruzją, mamy mniejszą turystykę, prawda? Więc podobnie jak na przykład w Polsce, tak, też młodzi ludzie znają angielski, no bo to jest taki język świata, prawda? No trudno współcześnie sobie działać i nie znać angielskiego, coś tam zawsze się z tym kojarzy. I podobnie rosyjski, z racji tego, że też ten rosyjski i Rosja jako kraj, kultura rosyjska nam się, że jest bardziej też obecna na przykład w Armenii czy Azerbejdżanie w porównaniu na przykład z Gruzją, taka jest moja obserwacja, to właśnie macie szansę również w tym języku się domówić, ale język angielski jest uniwersalny. I tutaj jest taka mała gwiazdka, ponieważ domówicie się w miejscach, w których potencjalnie jest dużo wykształconych osób, nie? No nie oszukujmy <laughs> się jakby. Jeśli pojedziecie gdzieś w jakieś regiony, na przykład mniej turystyczne albo w takie, które są oddalone od dużych ośrodków miejskich, to tam zdecydowanie polecam język lokalny. Tak. I o tym za chwilę też sobie więcej powiemy, w jakim stopniu i kiedy właściwie ta znajomość lokalnego jest przydatna. No ale jeszcze zostaje nam Kaukaz Północny, no bo przecież Kaukaz to Kaukaz, prawda? Mamy całe i północne, i południowe. No i na Kaukazie Północnym zdecydowanie, z racji tego, że jest to Rosja, tutaj język rosyjski. Język rosyjski jest tym podstawowym z racji tego, że właśnie po prostu jest to język narodowy, którym się mówi, język oficjalny kraju, może tak. A w Rosji myślę, że w językach poszczególnych narodów jest nam coraz trudniej się domówić. Takie mam obserwacje, też patrząc, trochę obserwując, co się dzieje z poszczególnymi tymi językami, ile osób używa i ile można znaleźć też różnego rodzaju publikacji, na przykład w tych językach, bez względu na temat, prawda? To zdecydowanie jest dość trudno, tak bym powiedziała, tutaj się domówić. To też zależy oczywiście od regionu i tak dalej, więc język rosyjski jest zdecydowanie na północy, <laughs> jeśli sobie myślicie, a języki obce tutaj na Kaukazie Południowym to rosyjski, angielski. Myślę, że w Gruzji coraz więcej właśnie osób po polsku w tych obszarach turystycznych tutaj możemy jak najbardziej znaleźć kogoś, co ktoś umie. Pamiętajcie, ja tutaj nie mówię o tym, że z kimś porozmawiamy na temat, nie wiem, współczesnej literatury, tak? Tylko po prostu domówimy się w podstawowych rzeczach, na przykład turystycznych. Tylko kiedy właśnie ten język lokalny? Bo ja jestem, nie będę ukrywać, wyjdzie to prędzej czy później w dzisiejszym odcinku, że jestem szczerą orędowniczką tego, że jeśli na przykład jedziemy na Kaukaz nie po raz pierwszy, czyli nie jest to tak, a to teraz na Kaukaz, w przyszłym roku do Ameryki Południowej, a za 2 lata na przykład tam, nie wiem, do Azji Południowo <laughs> południowo-wschodni, to w tym momencie, jeśli na przykład na Kaukaz jeździmy i jeździmy tam często, jeździmy na przykład na Kaukaz Południowy, często odwiedzamy te kraje, to jest tak, że warto by jednak nauczyć się chociaż trochę podstaw. Znaczy bardzo popularne w porównaniu z tym, pamiętajcie, ja mam perspektywę kilkunastu lat, <laughs> jak to wygląda właściwie popularność Kaukazu w Polsce, więc stąd moje podejście, że współcześnie, że teraz coś jest bardzo popularne, ale jest tam coraz więcej Polaków, którzy na przykład się przeprowadzają albo jadą na jakiś dłuższy czas, bo nie na wakacje na 2-3 na przykład tygodnie, tylko na kilka miesięcy, na rok i tym podobne. Dla mnie to jest taki moment, w którym zaczynamy się uczyć tego języka lokalnego i nie mówię tego tylko jako nauczyciel <laughs> języka gruzińskiego. Zachęcam, zapraszam na zajęcia. Jak najbardziej nie tylko z tego powodu, po prostu to wynika z tego, że nie da się normalnie funkcjonować moim zdaniem w społeczeństwie i jeśli chcemy poznać ten region, jeśli chcemy być częścią na przykład jakiejś społeczności, a nie po prostu żyć sobie jako ten oderwany obcokrajowiec, który i tak nic nie rozumie, jak my do siebie mówimy, no to wtedy te języki są bardzo potrzebne. Też zdecydowanie pomagają załatwić wiele spraw w takich codziennych, tak, które możemy zrobić. Nie musimy szukać na przykład lekarza czy osoby w urzędzie, która mówi w języku, w którym my <laughs> jesteśmy w stanie powiedzieć, tylko po prostu jesteśmy jakby częścią tego kraju, częścią tego społeczeństwa, przez to, że znamy język i dodatkowo jesteśmy w stanie dużo lepiej rozumieć różnego rodzaju niuanse, ponieważ już w samym języku, w samych słowach takie rzeczy się pojawiają, jak chociażby tym, co opowiadałam Wam w odcinku na temat chaczapuri, prawda? No bo tam bezpośrednio ze znajomości języka wynika, że wiemy, co właściwie jemy, po prostu. Więc tak to wygląda. Zachęcam szczerze, właśnie kiedy jedziecie, kiedy wybieracie się na przykład w tereny nie bardzo turystyczne, albo nie jedziecie na wakacje z kimś jakby w takiej zorganizowanej grupie, może tak, zorganizowanej grupie, gdzie macie przewodnika, kogoś, kto się wami zajmie, kto wam opowie, tylko jedziecie zupełnie samodzielnie. To są takie momenty, w których warto rozważyć znajomość chociaż podstaw danego języka. Ja na przykład czasami prowadzę, już od paru lat prowadzę takie mini kursy, takie gruziński, taki survival, taki przetrwaniowy, <laughs> tak, czyli podstawy gruzińskiego właśnie na wyjazdy wakacyjne. I tam sobie poznajemy podstawy takie związane z powitaniem osób i tym podobne. I osoby, które wracają na przykład z Gruzji po takich wakacjach, mówią, że dużo łatwiej było im nawiązywać jakiś kontakt, ponieważ już były w stanie cokolwiek powiedzieć, prawda? Bo to, wiecie, to tak jak my Polacy, my też się cieszymy, jak przyjedzie obcokrajowiec i zna jakieś podstawy polskiego, myślimy, kurczę, wysilił się, nasz trudny język chce opanować. I to dokładnie w ten sposób działa z innymi narodami na Kaukazie. Czy to właśnie w Gruzji, czy w Armenii, czy w Azerbejdżanie, te języki warto poznać w takim stopniu podstawowym chociaż, prawda? Takim podstawy podstaw, o może tak, znajomości tego języka lokalnego. Tak jak mówię, ta zasada moim zdaniem bardziej jest adaptowalna, jakby bardziej, zdecydowanie bardziej jeszcze się przydaje na Kaukazie Południowym, bo na północnym jesteśmy w stanie zdecydowanie po rosyjsku się wszędzie domówić. Nie potrzebujemy, nazwijmy to, języka lokalnego, prawda, żeby tam z kimś rozmawiać. Ale teraz możecie mi powiedzieć, no ale przecież da się, znam przykłady osób, które nie mieszkały jako obcokrajowcy, prawda, i w pełni się domawiali. No i jak mieszkałam w Gruzji, za którymś <laughs> razem już mieszkałam w Gruzji, to poznałam taką kobietę, Olgę, bo była już, nie była to zdecydowanie dziewczyna pod względem wieku, która od kilkudziesięciu lat mieszkała w Gruzji, mieszkała właśnie na Kaukazie, była Rosjanką i nie potrafiła powiedzieć praktycznie nic po gruzińsku. Nic. Nie była w stanie się komunikować, w sensie rozmowa była z nią w pełni po rosyjsku. Ja po kilku miesiącach nauki gruzińskiego byłam w stanie powiedzieć zdecydowanie więcej niż ona po kilkunastu latach mieszkania tam. No i problem polegał na tym, że tak naprawdę wszystkie rzeczy, które Olga chciała załatwić, musiały być po rosyjsku. Znaczy musiała trafić na kogoś, kto mówi po rosyjsku. Pracę, żeby zdobyć, też miała dość ograniczoną, no bo nie pójdzie do pracy gdzieś, gdzie dominującym językiem jest gruziński, prawda? Bo po prostu najnormalniej w świecie się nie domówi. Czyli na przykład tak jak czasami widzę na Facebooku, na różnych grupach właśnie takich związanych z Gruzją dla Polaków, pytanie, a czy praca w Gruzji, prawda? I praca w Gruzji w jakichś gruzińskich firmach. No wspaniale, to tak jakby na przykład do naszej firmy w Polsce, do jakiejś firmy w Polsce, nie wielkiej międzynarodowej korporacji, gdzie wszystko jest po angielsku i mamy dużo obcokrajowców, ale bo nie ma takich dużych, <laughs> tak dużo firm tego typu na Kaukazie tak naprawdę, przyszedł ktoś i znał na przykład tylko angielski. No to co, ludzie ze sobą podczas obiadu czy podczas jakichś rozmów na kawie rozmawiają w języku lokalnym, w swoim języku rozmawiają, prawda? I to zawsze jest taki element jakiś, bym powiedziała, jesteś takim outsiderem, nie rozumiesz wszystkiego i nie uczestniczysz w tym życiu w pełni. I też może być często tak, że po prostu wtedy jest trudniej, o może tak, nawet zacząć taką pracę. Znajomość tego gruzińskiego jest bardzo, bardzo potrzebna, tak? Żeby znać, żeby funkcjonować. Albo na przykład jeśli jesteście już, że tak powiem, w trakcie zakładania, albo jesteście w rodzinach gruzińsko czy tam kaukasko-polskich, prawda? No to też ta znajomość języka drugiej strony też jest niezbędna do tego, żeby móc budować normalne relacje po prostu. Więc wtedy znajomość języka lokalnego bardzo, bardzo jest przydatna, jest moim zdaniem osobiście, jest wręcz nieodzowna do tego, żeby móc normalnie funkcjonować, prawda? A te języki, jak wszystko inne, wszystkiego się można nauczyć. To nie jest super skomplikowana rzecz. Słuchajcie, skoro tyle milionów ludzi na świecie się nauczyło, <laughs> to jak najbardziej inni też są w stanie. Historia Olgi kończy się takim wątkiem i taką moją obserwacją. Nie ma tam tragicznej historii, nie wiem, że coś jej się stało, prawda, i tak dalej, ale prawda jest taka, że była taką outsiderką w mieście, w którym po prostu nie rozumiała, co było napisane na autobusach, tego, co mówią do siebie ludzie na ulicy, na bazarze i tak dalej, bo po prostu posługiwała się tylko swoim językiem i przez tam kilkadziesiąt lat mieszkania w tym mieście, czyli w Tbilisi, też nie wykazała chęci do tego, no, żeby trochę na przykład języka sąsiadów swoich z domu, z bloku <laughs> się nauczyć. Więc odpowiadając, w jakim języku domówicie się na Kaukazie, dominujący, myślę właśnie to jest rosyjski, angielski, to nie znaczy, że inne języki zupełnie nie. Macie pewną szansę na przykład na niemiecki. Ja na przykład kiedyś taksówkarz do mnie zaczął mówić po niemiecku właśnie na Kaukazie, ponieważ był w Niemczech, do pracy pojechał, prawda, i wrócił właśnie i stąd znał podstawę języka. Czy francuskim, więc podobnie jak w polskim, prawda, jak w Polsce te języki obce są dość, te główne są dość popularne, ale zdecydowanie są takie sytuacje, w którym znajomość języka lokalnego jest przydatna i są takie momenty, w których jeśli faktycznie chcemy czerpać z tej kultury lokalnej, na przykład jeździmy tam często i chcemy jeździć tam na wakacje, czy zwiedzać, to myślę, że to są takie momenty, w których zdecydowanie znajomość języka lokalnego się przydaje. I tutaj nie trzeba, wiecie, na tyle, żeby być w stanie Witezia czytać, czyli ten poemat Szoty Rustawelego ze średniowiecza, czytać w oryginale, tylko po prostu znać podstawy, takie, że możemy się domówić, odpowiedzieć na proste pytanie, kim jesteś, skąd jesteś, zamówić sobie, nie wiem, taksówkę na przykład, prawda, czy znaleźć hotel, tak? I domówić się z właścicielami, na przykład porozmawiać na jakieś proste tematy. To tyle już w zupełności wystarczy, a my jesteśmy zupełnie inaczej wtedy też odbierani i mamy dużo większe szanse, na przykład właśnie w takich małych miejscowościach, na wsiach, żeby również tam się domówić, ponieważ tam bardzo często te osoby nie znają. To tak jakbyśmy pojechali na polską wieś, jakby obcokrajowiec pojechał i chciał mówić po angielsku, prawda? No to różnie by to mogło być. A zależy, gdzie by trafił. <laughs> Tak naprawdę nie zawsze by się dało w pełni dogadać. To tak. Ciekawa jestem, jakie są wasze wrażenia z językami na Kaukazie. W jakich językach się komunikujecie? Dajcie znać w komentarzach. A to by było tak naprawdę tyle na dzisiaj naszego odcinka.
A za tydzień opowiemy sobie, idziemy za ciosem językowym, więc opowiem Wam trochę o podręcznikach do gruzińskiego. To będzie taki odcinek poświęcony dla tych, którzy i tym, którzy chcą się uczyć języka, szukają materiałów. To nie jest takie proste zawsze znaleźć materiały i znaleźć dobre materiały. Więc ja opowiem Wam, tak jak opowiadaliśmy o powieściach, to opowiem Wam o kilku podręcznikach, z którym jak warto się uczyć. Jeśli Was interesuje ten temat, właśnie to za tydzień widzimy się w kolejnym odcinku Kaukazomaniaków. Będą takie odcinki kolejne o innych językach. Myślę, za jakiś czas właśnie też będziemy o tych językach Kaukazu sobie opowiadać i z jakich materiałów warto się uczyć, gdzie ich szukać i tym podobne. A za tydzień o gruzińskim. Tak. Więc słuchajcie, jeśli podobał Ci się ten podcast, ten odcinek, to obserwuj, daj łapkę w górę, czy subskrybuj, w zależności od tego, gdzie go słuchasz. Daj znać w komentarzu, jakie są Twoje wrażenia. I jeśli są jakieś tematy, o których chcesz, żebym powiedziała, żeby się pojawiły, to oczywiście dawaj znać. Rzeczy, o której jakiś czas nie mówiłam, czyli nasze listy z Kaukazu, czyli newsletter. Na dole też znajdziesz link do tego, żeby się zapisać właśnie na newsletter i dostawać ode mnie wieści, że tak powiem, kaukaskie listy tutaj raz w tygodniu. To co? To do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!